Esport jest jedną z najdynamiczniej rozwijających się gałęzi sportowych. Szacuje się, że rynek esportowy już teraz jest wart ponad miliard dolarów. Inwestują nie tylko biznesmeni, ale także celebryci, muzycy, aktorzy, gwiazdy sportu. Piłkarze coraz chętniej inwestują w drużyny sportowe, swoje, swoje organizacje mają już David Beckham, Mesut Ozil, Casemiro, Kun Aguero i wielu, wielu innych piłkarzy. Nawet w Polsce też pojawiają się piłkarze, którzy noszą się z zamiarem zainwestowania w drużynę sportową, jak chociażby Mateusz Klich czy Krystian Bielik. O tym się spekulowało całkiem niedawno, że, że panowie mają inwestować, zacząć inwestować w polski esport. Zresztą Mateusz Klich też jest ambasadorem Akademii Valoranta, która, która gdzieś tam funkcjonuje w środowisku e-sportowym. No ale to nie tylko, nie tylko piłkarze, bo, bo jakby pionierami takiego całego ruchu inwestowania w polski esport byli Bogusław Leśnodorski, Jakub Szumielewicz, czyli byli prezesi Legii Warszawa. Oni zainwestowali w drużynę e-sportową X-Komago. No co prawda ona zmieniała nazwy wraz z kolejnymi latami istnienia, ale obecnie jakby nazywa się X-Komago, bo jest współtworzona z, z, z partnerem, z partnerem technicznym, można tak powiedzieć. No i jest to w tej chwili już jedna z najpoważniejszych, największych organizacji w Polsce i też coraz bardziej licząca się w Europie, posiadająca kilka drużyn, więc, więc byli prezesi Legii Warszawa zainwestowali w esport, tak samo jak zrobił to Marcin Gortat, który został inwestorem Polskiej Ligi E-sportowej, a wraz z nim takim inwestorem jest Dawid Podsiadło, więc dwaj panowie, którzy są bardzo znani w naszym kraju, oni już to zjawisko e-sportu wspierają bardzo mocno i udzielają się też na eventach Polskiej Ligi E-sportowej. No ale to nie tylko oni, bo również aktor Kuba Wesołowski czy Karol Linetty, piłkarz reprezentacji Polski i Pasza są, czyli taki ambasador, najbardziej znany ambasador e-sportu w Polsce, są, są ambasadorami właśnie suplementów dla graczy, więc, więc to pokazuje, że z, ludzie z różnych dziedzin dostrzegają potencjał e-sportu i chcą w niego inwestować, a takich, myślę, inwestycji z każdym kolejnym rokiem będzie więcej i nowe postaci będą się pojawiać, co już teraz można zauważyć na eventach e-sportowych, że widzimy tam coraz więcej celebrytów, coraz więcej muzyków, aktorów, którzy podpatrują to zjawisko i pewnie w kolejnych latach również będą inwestować w sporty elektroniczne w naszym kraju.